Psychologowie są zgodni co do tego, że jedną z najczęstszych przyczyn złych emocji, stresów, traum jest rozwód. Mm. Zarówno dla osób, które się rozwodzą, i dla ich dzieci. Czy można się na to przygotować? Czy można oswoić ten bardzo trudny moment w swoim życiu? Dokładnie teraz o tym porozmawiamy z osobą, która mówi, że tak. Magda Kumorek jest razem z nami. Cześć Magda, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Magda, powiedziałaś kiedyś o swoim rozwodzie tak. To była katapulta. Co miałaś na myśli?
Miałam na myśli to, że mówi się, że e, rozwód kończy jakiś etap życia i tak jest. I sobie z tego warto zdać sprawę, ale ja podjęłam decyzję, bo to jest decyzja, że nie chcę, żeby to było koniec mojego życia, tylko koniec jakiegoś etapu i teraz dałam sobie szansę na to, żeby sobie zbudować życie na nowo. E, to nie jest łatwe, to nie jest lekkie, tego się nie robi tak, ale można to zrobić. W związku z tym jakby o tym jest ta, ta wypowiedź.
Trzymając się tej parafrazy, tej metafory katapulty, no to strzelę, strzelasz z katapulty, żeby uderzyć w ścianę. I co to zrobić, żeby się nie rozbić o tę ścianę, jak się jest wystrzelonym z tej katapulty?
Hmm. Warto się przygotować i żyjemy w totalnie wspaniałych czasach z mojego punktu widzenia, bo mamy szeroki wachlarz możliwości. Można pójść na terapię, można pójść do psychologa, można pójść do coacha i razem z nim e, odpowiedzieć sobie na pytanie, kim ja teraz po tym rozstaniu, czy w trakcie tego rozstania jestem, bo też coachowie pracują na przykład z osobami, które są w trakcie rozstania, żeby pomóc im to rozstanie przejść najlepiej, jak to jest możliwe.
Mhm. Mhm.
Żeby patrzeć na zasoby, a nie na braki. Żeby zobaczyć, jak te osoby mogą sobie zbudować życie inne, osobno. A czasem bywa tak, mam takie doświadczenie, że przyszła do mnie dziewczyna, która przyszła na, na pierwszym etapie powiedziała, ja chcę się rozwieść, pomóż mi to, pomóż mi to zrobić. A dzisiaj jesteśmy w trakcie jej procesu i ona mówi, chyba nie chodzi o rozwód. Chyba chodzi o to, żebym ja sobie odpowiedziała na pytanie, jakie są we mnie deficyty, które ja sobie chcę jako osoba zaspokoić. Ja dalej mogę z tym człowiekiem iść.
Mhm.
Więc czasem to też jest o tym.
Czyli taki life coach, który też pomaga wrócić do swoich marzeń z początku związku.
Na przykład, albo rozpoznać siebie, no bo my jakby trochę bardzo często zakładamy, że wchodzimy w jakąś relację i ona ma być przez pięć, dziesięć, siedemnaście, dwadzieścia lat taka sama, równie gorąca.
Twoja była przez siedemnaście.
Moja była przez siedemnaście i była bardzo różna. Nie dajemy sobie, tak jak upgrade'ujemy swoje telefony, tak nie dajemy sobie szansy na upgrade związku. I w związku z tym po, ja po siedemnastu latach jestem zupełnie inną Magdą niż ta Magda, która wchodziła w ten związek.
Mhm. I twój partner też.
Ale oczywiście, że tak. I my sobie bardzo rzadko w tych związkach dajemy szansę na to, żeby zobaczyć tego człowieka na nowo, żeby go nie patrzeć, nie patrzeć na niego przez ten filtr. Znam go sprzed siedemnastu lat, on jest taki i taki. On był taki. Co więcej, był taki w moich oczach wówczas.
Mhm.
Dziś jesteśmy inni, więc ten upgrade jakby tak naprawdę daje nam szansę i rozpoznać siebie, rozpoznać swoje potrzeby Rozwijać się jako ludzie, rozwijać się w tym związku.
No dobrze, a co ile trzeba robić ten upgrade, żeby ten związek trwał, rozkwitał i niekoniecznie kończył się rozwodem?
Hmm. Słyszałam o wspaniałym przypadku dziewczyny, która bardzo świadomie, można byłoby powiedzieć, że to jest dziwne, ale moim zdaniem bardzo świadomie podchodzi do związku. Umawia się ze swoim partnerem, na przykład jak już ten związek się rozwija, wiadomo, że on będzie, no, oni chcą być razem.
No.
Siadają sobie, ona go zaprasza na kawę i mówi, słuchaj, z mojego punktu widzenia ja chciałabym, żeby nasz związek był taki, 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 taki i taki. Dla mnie jest ważne to, to, to i to. Spisuje to, zaprasza partnera do tej samej rozmowy i mówią sobie tak, umawiamy się na najbliższe pół roku, że próbujemy żyć zgodnie z tymi wartościami i z tymi hierarchiami, które sobie razem ustaliliśmy. Za pół roku zapraszam cię znowu na kawę i sprawdzimy, co nam gra, co nam nie gra.
Magda, bo ty pracujesz także w oparciu o swoje własne doświadczenie, pracujesz z ludźmi i pomagasz im przeprowadzić ich przez ten bardzo trudny moment, jak przez pasy, żeby nie przejść na czerwonym świetle.
Mhm.
Ale czy nie obawiasz się tego, że trochę idealizujesz to, że da się przez to przejść w sposób możliwie jak najbardziej bezbolesny? Za tym pytaniem kryje się pytanie, czy zdarzyła ci się sytuacja, kiedy komuś powiedziałaś na spotkaniu, a może dajcie sobie jeszcze jedną szansę, bo może nie poradzisz sobie bez tej drugiej połówki w życiu.
To nie jest moje zadanie.
Mhm.
Nigdy. Ja jako coach nie doradzam ludziom, co mają zrobić. Ja tylko zadaję odpowiednie pytania i proponuję narzędzia, które mają tym osobom pomóc odpowiedzieć na pytanie, gdzie jesteś i dokąd chcesz zmierzać.
Mhm.
Ja nigdy nie mogę sugerować takich rzeczy. Natomiast to, co warto podkreślić, to nigdy nie jest lekkie, łatwe i przyjemne. Mój brat to ład, ładnie określił, jak do niego zadzwoniłam, powiedziałam mu, słuchaj, rozwodzę się. E, to zapadła taka cisza, bo rozmawiałam z nim e, <clears throat> przez telefon i on powiedział, okej, <clears throat> okay. Wierzę, że to jest przemyślane, bo ludzie się nie rozstają przez przypadek. To nie jest, ups, rozwiodłam się, to nie jest tak.
Mhm.
To jest pewien proces i to, do czego ja zawsze zachęcam i moich klientów, i moich przyjaciół, i osobom, którym towarzyszę w rozstaniach czy w takich momentach kryzysowych, przeżyj to, co się dzieje.
Mhm.
Nie spychaj tego, nie udawaj, że jest fajnie, bo jak tego nie zrobisz teraz, to to wróci jak bumerang i wróci mocniejsze.
Mhm.
Ta sytuacja jest ci dana. Ja w ogóle wychodzę z założenia, że życie nam się nie przytrafia, tylko ono jest dla nas.
Mhm.
I każda sytuacja, która przychodzi, literalnie każda jest dla ciebie, dla twojego wzrostu, pod warunkiem, że będziesz chciała, będziesz chciał tak na to spojrzeć. W związku z tym zanurz się w tej chwili. Przeżyj ją sobie, przepłacz jak potrafisz, wytańcz, wykrzycz, zadaj sobie pytanie, co się kończy i gdzie chcesz iść.
A uważasz, że łatwiej przez to jest przejść i budować potem swoje nowe życie? E, także życie z dziećmi, które zawsze będą wspólnymi dziećmi, prawda?
Tak.
Nawet jeżeli ludzie się rozchodzą. W momencie, kiedy na takie spotkanie przez ten cały proces przechodzi para, czy każdy oddzielnie?
Myślę, że te procesy idą równolegle. Fajnie pójść jako para do kogoś. No pytanie, czy się chcemy rozstać, czy chcemy przegadać jeszcze ten związek, nie? Bo to zawsze jest jakby ten punkt wyjścia i gdzie chcemy iść. Wydaje mi się, że bardzo dobrze jest skorzystać sobie albo z terapii, albo z coacha, żeby zobaczyć, jak to można, jak można fajnie, jeżeli jest to rozstanie, jak można je przejść. My też z moim byłym mężem korzystaliśmy z pomocy terapeutów Pytaliśmy, jak przeprowadzić nasze dzieci przez to. Nasze dzieci mają, tam jest sześć lat różnicy, więc one zupełnie inaczej percepowały tą rzeczywistość. I, i wspieraliśmy się y, doświadczeniem i wiedzą innych ludzi, bo chcieliśmy to przeprowadzić jak najlepiej. Nie bezkosztowo, nie da się bezkosztowo. Natomiast w takiej jakby świadomości, że my nie jesteśmy sami w tym procesie, tak? A co więcej, tak jak powiedziałeś, te dzieciaki zostają z nami i ci nasi znajomi, nie tylko nasza rodzina, ale nasi bliscy, no dostają tymi odłamkami, nie? To jest jakieś rażenie.
To y, bardzo ważne, co mówisz, bo mogłoby powstać takie wrażenie, że silna, spełniona kobieta po rozwodzie y, generalnie cieszy się z tego, że się rozwiodła i w ogóle robi tylko rocznicy, rocznicy, znaczy y, imprezę z okazji, y, ro, y, tak, ro, imprezę z okazji rocznicy rozwodu, nie?
Rocznicy rozwodu. Mm.
Ale tak jak o tym mówisz, to mówisz i poświadczasz, że jest to traumatyczne wydarzenie, które zostawia ślad. I teraz ważne jest, co dalej z tym zrobimy, jak to przeprowadzimy w trakcie i potem jak się będziemy z tego dźwigać i jaką siłę możemy dostać także i przy, tak, po takiej przeszkodzie.
Dokładnie. Dokładnie. Chciałabym tu jeszcze przytoczyć słowa wspaniałego buddyjskiego mnicha Ajahna Brahma. On się kiedyś zastanawiał i to był totalny mind-blowing dla mnie.
Mhm.
On się kiedyś zastanawiał, jak to jest, że jak się dwoje ludzi spotyka, decydują się pobrać, dochodzi do ślubu albo do wesela, to z tej imprez bądź z, z tych imprez e, zostają setki bardziej lub mniej udanych zdjęć. Ale gdy tych samych dwoje się rozwodzi, to już z tej imprezy żadnego e, zdjęcia nie ma.
No tak.
I on obrócił jakby zupełnie moje patrzenie, bo on powiedział, dlaczego my traktujemy zawsze rozwód i rozstanie w kategoriach porażki? Dlaczego nie zrobimy zupełnie shiftu w środku i nie popatrzymy na tę osobę, z którą spędziliśmy tych kilka lat, kilkanaście lat, kilka miesięcy, no wiecie, różnie to bywa, jako na osobę, która nam służyła.
Mhm. Mhm.
Co ja przez to rozumiem?
Że była darem.
Była darem. Tylko dzięki relacji, bliskiej relacji z drugą osobą, my jesteśmy w stanie rozpoznać siebie. Gdyby nie mój były mąż, któremu jestem szalenie wdzięczna za tych siedemnaście lat, ja naprawdę nie wiedziałabym, co ja w środku noszę.
Mhm.
Gdzie są moje deficyty, gdzie są moje zasoby. Oczywiście to się zmieniało na przestrzeni lat, ale to jest najtrudniejsza, najpiękniejsza służba. I dzisiaj jak patrzę na mojego byłego męża, który wzrasta dzisiaj w innym związku, ja mu kibicuję, nasze dzieci mu kibicują i sobie myślę, kurczę, ja jestem szczęśliwa i ja dzisiaj...
Mhm. Że on jest szczęśliwy.
Tak, i ja chcę to celebrować, że się rozstaliśmy, bo dlaczego? Dlatego, że daliśmy sobie szansę na nowe.
A ty jesteś szczęśliwa?
Bardzo.
W nowym związku?
Nie jestem w nowym związku na razie, bo ja dałam sobie szansę na to, żeby być singielką. Ja nigdy w życiu nie byłam singielką, w związku z tym e, dzisiaj rozpoznaję, co tak, jak to jest być samowystarczalna i można i tak, i tak.
A. Czerpiesz.
Jest super.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.